Okej, ominąłem ostatnio Porady na zdrady 2. Wiem, wiem, wiem. Chcieliście, wy sadyści, <laughs> zobaczyć mnie narzekającego na ten film. Też czekam na reckę sfilmowanych. Ja też lubię paździerze, też lubię, jak się nad nimi znęcamy. Hello. Ale kończyłem w tamten weekend 30 lat. Nie chciałem, żeby moja 30 kojarzyła mi się z tym. No ale hola hola, świeżutkie wyniki badań z Alabu pokazują, że stężenie karolaka we krwi jest za małe. Okej, powiecie, że to był okrutny suchar, na co ja zripostuję tak, ale ja się cieszę, że w ogóle mój umysł jeszcze potrafi oddychać, że w ogóle funkcje życiowe kontroluje po obejrzeniu trzeciej części tej serii. Miłość do kwadratu bez granic. Co ja robię ze swoim życiem? To trzecia część serii Miłość do kwadratu, dalej w reżyserii Filipa Zylbera, dalej ukazująca nam <laughs> szalony romans Moniki i Enzo. <laughs> Na filmie to jest napisane. Dobra, no w każdym razie... Ci z was, co śledzą Monikę i Enzo od pierwszej części, może nawet razem ze mną, nigdy nie zapomną kwestii na schodach, na klatce schodowej, jak on jej coś... Jak to było? Nie ma tak jak zacząć zdania od nigdy nie zapomnę i skończyć na jak to było? No ale to był tak głupi tekst, ona coś powiedziała o miłości, a on no to coś tam jest jak ziemniaki z koperkiem. To nie ma tak, że lubię albo że nie lubię kobiet, coś takiego w ogóle. Nie zamierzam sobie przypominać. Druga część w ogóle wyszła chyba z pół roku temu, w tym roku. To jest to samo co 365 dni. I co jeszcze takiego było? Że nakręcili pewnie dwa na raz, wiadomo, zebrali tych aktorów na miesiąc i nakręcili te dwa gówna. I w ciągu pół roku, no wiecie, większość jednak takich prawdziwych, dużych premier, nawet jak się robi jakieś Avengers Endgame po Infinity War, no to czeka się rok. A tutaj nie, pieprznijmy to, miejmy to już za sobą. I tym razem fabuła opiera się o to, że szczęśliwi Monika i <laughs> Enzo chcą wziąć ślub. I jest montaż, jak Enzo nie udaje się, recenzja spoilerowa. Jest montaż, jak Enzo nie udaje się jej oświadczyć. Montaż jest, nawet ten montaż jest źle zmontowany. Nie? To jest w ogóle, no bo to są takie scenki typu, że już się chciało oświadczyć i na przykład jest taka scenka, gdzie wziął ją na jakiś tam, żeby w jakimś ładnym parku i na niebie przelatuje samolot z takim wielkim podczepionym napisem Monika, wyjdź za mnie, czy coś takiego. I ona akurat w tym momencie się odwróciła, bo zobaczyła jakiegoś psa i on, wiecie, patrzy w zasadzie i woła ją, Monika! I jak ona się odwraca, to ten samolot już przeleciał i tak, trudno, to nie oświadczam się dzisiaj, no nie? I to <laughs> na takim poziomie jest to napisane, wiecie, to nie ma tu nic skomplikowanego, albo raz już się chciało oświadczać, odwraca się, ona wsiadła do taksówki, nie? <laughs> Kurwa, Enzo to jest taki łepek po prostu, to jest taka swojska morda, tak w ogóle grana świetnie przez tego Banasiuka. To jest takie kurwa drewno, ale dobra, zaraz do tego przejdę. To jest największe drewno w historii polskiego kina, jakie widziałem. Ja nie wiem, czy ja w poprzednich częściach tego nie widziałem, czy za bardzo skupiałem się na fabule, ale tutaj wypowiadane przez niego kwestie to było dla mnie takie <laughs> Po prostu... Ale nawet ten montaż, nawet to, że ten samolot przeleciał, oni to źle zmontowali, bo powinno być tak. Leci samolot, Enzo patrzy, ujęcie na nią, ona się odwraca, Enzo mówi Monika! Odwracają się, patrzą, a tam już nic nie ma, nie? To powinno być tak zmontowane, a to było zmontowane tak, że samolot już przeleciał, było ujęcie na zasadzie, że Enzo, puste powietrze, Enzo, Monika! I odwrócili się i nie ma. Jakby źle zmontowaliście dowcip, no przecież Enzo jakby to już przeleciało, to już by jej nie wołał na zasadzie, że może zdąży, nie? Jakby poziom niekompetencji przy tym filmie, na każdym kurwa szczeblu. Oczywiście cały film jest dalej robiony w tej konwencji idiotycznej, durnej komedii romantycznej z podszytym humorem po prostu dla 90-latków, którzy, nie wiem dla kogo, nie chcę obrażać dziadków, ale na zasadzie humor dla dziadków, mówię w dużym cudzysłowie. Ja wiem, że teraz jakiś dziadek to ogląda i se myśli, panie, co mi pan dolisz? <laughs> Mówię tak metaforycznie, no. Jest to humor oparty o jakieś właśnie takie gagi, które, no i powiedziałbym, że w ogóle nie działają. Nie, nie ma to nic śmiesznego. A dodatkowo jest ciągle podszyty ten montaż dźwięku, jest taka, puszczane są muzyczki i znaczy takie efekty dźwiękowe i mini pioseneczki, które mają sugerować właśnie, że o, ta scena ma być śmieszna, więc jest to podszyte takim, jak jakieś najtańsze z YouTube'a wzięte z tego, wiecie, na YouTubie jest biblioteka darmowa dla twórców i nie tylko utworów i możecie sobie wpisać efekt dźwiękowy czy coś i ten film jest tym wypełniony, one wam podpowiadają, że ta scena miała być uroczo śmieszna i leci takie <laughs> w tle coś dziwnego. No ale fabuła się wkopuje, żeby wziąć ślub kościelny, bo Enzo tak chce z tą swoją dziewczyną, po prostu, tam narzeczoną, musi iść do księdza i poprosić go o wybaczenie. Na zasadzie tam gra księdza Olaf Lubaszenko i tu się wkopuje drugi akt, ponieważ ksiądz mówi i tutaj muszę powiedzieć, że pierwsze pół filmu, bo się zbierałem 3 dni do oglądania, pierwsze pół filmu oglądałem wczoraj wieczorem, resztę kończyłem dzisiaj. Niewiele pamiętam, ale <laughs> nie no dobra, trochę pamiętam, ale nie do końca rozumiem, jak ktoś oglądał, chce mi to napisać w komentarzach śmiało, ale ksiądz mówi coś w stylu, ale wiesz, Enzo, że ty masz nierozwiązane sprawy z jakąś tam Ewą. I nie wiadomo, o jaką Ewę chodzi, ale wkopuje się fabuła jednego z odcinków Jak poznałem waszą matkę, jak Barney próbował odkryć, która dziewczyna robi mu na złość i musieli zrobić tabelkę wszystkich 200 dziewczyn, z którymi się przespał i znaleźć tą jedną. To tutaj jest trochę na zasadzie, że Enzo zaczyna jeździć po wszystkich Ewach, z którymi spał. Jakby... I to jest, ale to jest w ogóle, ja nie wiem, to z tym księdzem i że on, i że Ewa, ale nie wiedzą która, nie wiem w ogóle, nie wiem skąd to się wzięło, a nie chce mi się tego filmu, nie wchodzę w to jeszcze raz, nie będę sprawdzał. Nie wiem jak, ale... O co tu kurwa chodzi? Jaka Ewa? Jakie, co, jaki, dlaczego ksiądz? I co on ma w ogóle...
Po czym jadą i znajdują Ewę i o mój Boże, pani Ina Sobala gra tutaj Ewę, która ma Wiktora, syna. Okazuje się to być dzieciak Enzo, chociaż później w końcówce filmu ja już się zgubiłem, czy oni w końcu zrobili ten test na ojcostwo, czy nie zrobili, że to, bo ona potem mówi, że to może nie być jego dzieciak, tylko na początku on tak myśli. Ja już nie wiem, ja przepraszam, no przepraszam, ale ja już sam nie wiem, nie? No ale generalnie jest to niesamowicie irytująca postać i no, oczywiście jest tak specjalnie napisana, to jest ta irytująca blondynka, która cały czas robi jakieś chaotyczne rzeczy. Non-stop gada, non-stop robi coś w stylu, że no nie wiem, byli na jakiś tam, jakiś postój mieli samochodowy i ona nagle mu ukradła samochód, przejechała się nim, po czym wróciła i mu powiedziała co, nie można było się przejechać, wiecie, takie jakby... W trakcie filmu oczywiście okazuje się, że ona jest tam na zasadzie zadłużona, że coś. Potem są takie rozmowy, że no, na początku myślałam, że może rzeczywiście odbije ci tego Enzo, ale potem zobaczyłam, że się kochacie, bla, bla, bla. Sraty taty, okazuje się, że ucieka przed długami i przy tym jest chaotyczna. Nie ma tutaj, scenariuszowo jest to absolutnie nudne, jest to nieśmieszne, jest to tylko wkurwiające. Cały ten film jest wkurwiający, ponieważ są tutaj przez cały film trzy postaci na ekranie głównie. Ta nowa, ultra irytująca dziewczyna i ta Ina Sobala nie gra tego źle, po prostu miała napisane coś debilnego w scenariuszu. No cały czas musi i cały czas jakieś głupie rzeczy robi, cały czas podrywać tego Enzo. Ale to jest jeszcze tak, to jest dodatek. Nasza główna potrawa, ta dwójka. No to jest po prostu, powiem wam, że niedługo we wrześniu wchodzi ostatnia część After. Ja tęsknię za Hardinem i zapomniałem, jak się nazywa tamta jego laska, ale tęsknię za nimi. Tęsknię za tymi ze Zmierzchu. Za nie, Jacob, Edward i Bella. Tęsknię. To tęsknię, kurwa. Tęsknię. No to jest właśnie to. Oglądając ten, rozumiecie, na jakim poziomie to jest. Aż mi się przykro robi. Jakiś kurwa syndrom sztokholmski. Albo coś, nie wiem. No, syndrom karolakowy, nie wiem, no. W każdym razie on, i tutaj Banasiuk go gra, to jest takie kurwa drewno i taki debil na ekranie. On nic nie rozumie. On po prostu... Wiecie, no na zasadzie ewidentnie tamta laska go wykorzystuje i się przymila i na zasadzie próbuje go odbić, powiedzmy, ewidentnie, a on nic nie rozumie. On po prostu nic, on nic nie wie, to wszystko przelatuje nad nim, kurwa. I generalnie ten chłop jak wypowiada kwestię, Mateusz Banasiuk. Ja nie wiem, chyba w poprzednich recenzjach byłem łaskawy, nie wiem, może się nie skupiałem, ale to było takie drewno, dosłownie były takie momenty, gdzie tak się zastanawiałem, miałem ochotę zatrzymać na chwilę, wiecie, cofnąć te 10 sekund i na zasadzie... Zaraz, co ty kurwa właśnie powiedziałeś? Takie, tego się nie da bez pokazania, wiecie, wytłumaczyć, ale po prostu no, chłop ma do wypowiedzenia jakąś kwestię, którą, jak to powiedzieć, no? Załóżmy, że rozmawia ze swoim szefem w pracy i szef mówi, to co, chcesz podwyżkę? I zamiast być jakoś w roli tego Enzo i tam, nie wiem, coś w stylu, ja też nie jestem, żeby nie było, nie jestem aktorem, ale nie, złożyłem to podanie dla zabawy. Oczywiście, że tak, zasługuję na to. Dobra, to widzicie, ja nie umiem, nie? Ale on, ten aktor wypowiada kwestię na zasadzie, jak to podwyżkę? <laughs> Nie, nie umiem.
Nie zademonstruję. Włączcie sobie losową kurwa kwestię i zastanówcie się, czy to było najlepsze ujęcie, jakie do niego wydobyli. No ale z drugiej strony od tego po prostu, on jest, bo on ma taką osobowość takiego labradora trochę, on jest takim po prostu psem. To jest po prostu ten duet na ekranie, to jest ona, może powinienem powiedzieć ona, czyli ta Monika grana przez Adriannę Chlebicką, to jest też drewno, tylko innego rodzaju. Ona, trzeci film z rzędu, ma zero charyzmy, zero osobowości, zero czegokolwiek. Ona jest jakby grała na tabletkach usypiających. Ona jakby po prostu, ona chodzi przez scenę, ja nie wiem, nie obudzili jej, nie zauważyli, że ona jak w filmach chodzi, bo zawsze w filmach to tak chodzili, no nie? Ale ja nie wiem, może jej na siłę ręce opuszczałem przed każdym ujęciem i ona potem mówi, włączcie jakąkolwiek scenę z nią i ona po prostu... Nawet się tak zastanawiałem, pomijając, że jej postać jest tak też napisana, bo to trzeba powiedzieć, że jej postać jest taka nudna, chodzi tylko marudzi i tylko w tym, wiecie, patrzy na tamtych, że pojawiła się jakaś nowa dziewczyna, znaczy ex jej narzeczonego, więc wiadomo, że ta jest zazdrosna i patrzy na nich z takim Ale nic nie robi, nic nie czyni, ona po prostu cały ma wątek, w ogóle <laughs> scenariusz, dobra, zaraz przejdę do scenariusza. Ale ona jest też po prostu tak nudna i ona jest jak taka stara, nudna babcia, taka po prostu na środkach usypiających, która nic nie robi, tylko A on jak taki pies labrador <laughs> naokoło niej, prawda, się cieszący, kurwa, nic nie rozumiejący. To jest najgorszy duet dwójki bardzo ładnych ludzi na ekranie ever. Ever. Massimo, włoski mafios i perwers, przynajmniej porywacz, przynajmniej miał jakąś pasję do seksu, ja to szanuję. Ale <laughs> a tutaj to nic, to jest pustka, no. Oni powinni wyjść na spacer. Ten film to powinien być, no on na smyczy po łazienkach królewskich biega, no przecież to jest po prostu... A wątki w tym scenariuszu? Ona zostaje w tym odcinku, chciałem powiedzieć, tego debilnego serialu, dyrektorką, ponieważ Karolak, który był tym upierdliwym dyrektorem szkoły w poprzednich odcinkach, tutaj <laughs> abdykuje. Znowu, co za słowa mi wchodzą do głowy. Przechodzi na emeryturę, jest powiedziane, że przestaje być dyrektorem i na tym przemawiając mówi, moją następczynią będzie pani Monika. To chyba tak nie działa. <laughs> To chyba tak nie działa, wiecie. Ja mam jednego rodzica w szkolnictwie, który nawet był tymczasowo dyrektorem. <laughs> Tak, chyba tak nie działają te, jak to się nazywa, konkursy na dyrektora. To chyba tak nie jest, że on tak, ona zostanie, nie? Po czym ona dosłownie tego samego dnia, <laughs> tego samego dnia, czy na zasadzie, no nie wiem, bo film tego nie pokazuje, ale tak to wygląda, jakby tego samego dnia już weszła do pokoju nauczycielskiego i no, to ja jestem dyrektorem i <laughs> macie jakieś problemy? I ich pyta, oni jej mówią, no plan lekcji nie został zatwierdzony, dobra, to ja to zrobię. I takie, co ty się kurwa... Ci ludzie, którzy pisali ten film, pan Wiktor Piątkowski i pani Natalia Matuszek, czy Nic? Wzięliście za to pieniądze. Nic? Czy może po prostu powinniśmy uznać za konwencję? No ale najlepsze jest to, że myślałem, że ten Karolak zniknie. I się cieszyłem. I się cieszyłem, bo ta rola była irytująca. W poprzednich filmach był tym takim, wiecie, że chodzi biała rękawiczka, sprawdza i się wkurwia, nie? I to jest takie to było nudne gagi. Co się okazuje 5 minut później? Co wymyślili ci wspomniani przeze mnie przed chwilą scenarzyści? Że on wraca w następnej scenie i mówi: haha, zostałem kuratorem i teraz będę sprawdzał tą szkołę. Wy kurwa mać, to już nie mogliście zostawić, że ona po prostu jest nauczycielką. Jakby, żeby chociaż jako dyrekcja miała jakieś naprawdę wyzwanie. To jest tak nudny wątek, to jest tak idiotyczne i to jest tak odtwórcze, że to już było po prostu ten Karolak, który chodzi i na zasadzie, no to sprawdzimy. I Karolak wygłasza takie kwestie, że wyniki, a nie ludzie. Mówi w kamerę i patrzy się i mówi, wyniki się liczą, a nie ludzie. Takie mówię, Jesus. I wiadomo, że ona i tak wybierze ludzi. Nie, po prostu no jak miłość jakieś kurwa na poziomie... Też tak samo jak w poprzednim filmie jest wątek jej ojca, który jest jakimś tam, ma jakiś warsztat samochodowy i on tam w poprzednim filmie bodajże się spiknął z tą jakąś babeczką i tam był taki wątek, że on jest trochę taki robotnik, nie, wiecie, warsztat, a ona jest trochę taka dama z klasą i tu jest wątek, że przyjeżdża jej syn ze Stanów, chce ją zabrać i też taki, wiecie, na zasadzie, że czy będą ze sobą, czy nie będą, gówno mnie to obchodziło. Oczywiście ich wątek jest wsadzony do filmu po raz kolejny tylko po to, żeby to było takie dla całych rodzin, że żeby to włączyli też 50-latkowie na Netflixie i mieli jakiś, znaczy tak scenarzysta myślał, nie? Że ci 50-latkowie nie będą potrafili się utożsamić z młodszymi bohaterami, trzeba im też wrzucić. Proponuję też wrzucić jakieś 6-letnie dzieci, żeby dzieciom ten film można było pokazać. To jest oczywiście żart, nie pokazujcie tego filmu dzieciom i w ogóle nikomu nie pokazujcie tego filmu. No ale mamy takie właśnie nudne wątki poboczne, przez co film trwa godzinę 40. Całe szczęście, że nie 2:20, jak nie jeden tego typu by chciał. <laughs> Naprawdę. Ale głównie spędzamy czas z Enzo, Moniką i tą Ewą. I to jest po prostu idiotyczne, irytujące. Opiera się o wątek, który widzieliście milion razy, typu trójkąt miłosny, jego ex się pojawiła, gagi z tym związane, gagi są nieśmieszne. Nawet to, że Enzo w tym odcinku prowadzi se streama jakiegoś związanego z samochodami. On jest streamerem w zasadzie, no nie? Nie pamiętam, czy w poprzedniej części też był, czy nie. Ale wiecie, on zaczyna na zasadzie, że hej, klika live'a na jakimś pseudo-Twitchu, tam to myślone oprogramowanie było chyba. I tam nawet to jest idiotycznie nagrane, że jak on powiedział jakieś jedno zdanie, które im się nie spodobało tam na tym, powiedzmy, Twitchu, to nagle widownia z 8 tysięcy zrobiło się 2, 1 tysiąc, na zasadzie, że nikt. Tak jakby ludzie wchodzili, wychodzili tak na pstryknięcie, po czym jak tam coś, to nagle urosło tak. To, co chcę powiedzieć, to, że ludzie, którzy ten film zrobili, nawet nie wiedzą, jak wygląda streaming. Nawet oni tego nie rozumieją. To jest znowu tak, jakby wasza babcia miała napisać scenariusz o streamingu i wiecie, i to, co jej się wydaje, że jak to wygląda. W tym filmie nie ma nic sensu, żaden wątek nie był zabawny, żaden wątek nie był pouczający. Relacja głównej dwójki, trzeci film z rzędu nie istnieje, ponieważ ona ma cały czas jedną minę i mówi Ja nawet, wiecie co? Była taka scena, gdzie do mnie dotarło, że w zasadzie to ta aktorka to tak jakby nawet nie wiedziała, w jakiej scenie bierze udział. Tak jakby ją doklejali na green screenie, tak jakby to było Justice League Zacka Snydera i czy tam Jossa Whedona, gdzie musieli robić reshooty i jeszcze raz Supermana wkleić, tam jakichś aktorów, bo mu się dowcip przywidział, nie? Bo dosłownie tam chłop coś do niej w tej szkole, w tym podstawówce, czy tam przedszkolu, czy co to jest, coś do niej mówi jako do dyrektorki, na zasadzie, no właśnie taki tekst w stylu tam, słyszałem, że chce pani podwyżkę, nie? Coś takiego mówi i dosłownie ujęcie się kończy tym, że ona nic nie mówi, tylko robi takie Takie, wiecie, jakąś minę po prostu. Ja mówię, czy to jest tak, że nie mieli jej, to był jakiś challenge sobie zrobili, cały film nagramy bez niej i potem dogramy ją. I jej mówili, to zrób jakąś minę i ona po prostu Zrób smutek. Zrób radość. Zrób złość. Zrób konsternację. A teraz nic nie rób. <laughs> Kurwa. Okej, Michał z postprodukcji montujący filmik z tej strony. Słuchajcie, przypomniałem sobie jeszcze jeden hit z jej udziałem. Zresztą dużo jest takich głupot w tym filmie, ale jest taka scena, gdzie ona raz traci cierpliwość. Siedzi sobie ten Enzo z tym małym chłopakiem, w sensie tym swoim synem, i ten dzieciak tam coś, no jak to dzieciak tam coś się wydziera, czy coś gada, powtarza coś w kółko. I ona, ta stoicka, bez energii osoba, trzeci film z rzędu i jedyny moment, kiedy wybucha jakąś agresją i emocjami, to jest tutaj i mówi coś w stylu Antek, przestań wreszcie! I po chwili mówi, oj, przepraszam. I mówię, ludzie, macie bohaterkę, która jest super stoicką nauczycielką, gdzie ma codziennie kontakt z małymi dziećmi i trzeci film ustanawiacie, jaka w tym jest wspaniała, jaka jest w ogóle empatyczna, jak rodzice dzieci i kadra szkoły, wszyscy poza Karolakiem ją kochają i dajecie jej moment, że drze ryja jak absolutnie niedoświadczony w tej kwestii człowiek na to biedne, niewinne dziecko. Mówię, no po prostu kurwa wszystko na odwrót. Ale spokojnie, bo zaraz potem wchodzi Enzo gadający głosem, jak Pazura sobie robił jaja w Killerów dwóch i było Ewuniu, czemu tak dramatycznie? Gdzie specjalnie przerysowywał postać i to było część konwencji postaci i humoru. A tutaj Enzo po prostu jest debilem. Nie mam nic do tego filmu jeszcze, żeby to... Miałem rozkminę oglądając, ale to jest taki film typu, że już zapomniałem, bo mój mózg po prostu walczy. To jest jak choroba. Limfocyty tam napieprzają, żeby o tym zapomnieć. Także ustalmy, że to jest już koniec. Miłość do kwadratu, wszystkie trzy części za nami. Mam nadzieję, że więcej nie powstanie. Nie polecam. 2 na 10. Wszystkim trzem filmom dałem 2. Chociaż jeśli mam być szczery, to ten mnie mniej irytował niż poprzedni. Poprzedni z tym Roznerskim, ta fabuła, jeez. Jedynka była w sumie jeszcze chyba głupsza, także ten mi się wydał najlepszy. <laughs> Kurwa, nie mogę. Ale serio, zróbcie sobie challenge, nie oglądajcie tego filmu, ale włączcie sobie randomowy moment i zwróćcie uwagę na główną dwójkę aktorów. Na tego Enzo, który jak ten taki szczęśliwy labrador wygłasza kwestie debilnie, nic nie rozumie, nie rozumiejąc otaczającej go rzeczywistości i tych relacji, prawda, w trójkącie miłosnym. Zwróćcie uwagę na nią, która po prostu cały czas jest... I zadajcie sobie pytanie, co ona ćpała, ja też to chcę. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.